Siemanko, z tej strony Mr. Brush, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spyro the Dragon. Aktualnie mamy ukończone 61% gry, pniemy się powoli do góry. A dzisiaj zobaczymy, co nam przyniesie gra. Zdążę? Nie zdążyłem! Ale to się nam udało w ostatniej chwili. No i ostatnio ukończyliśmy etap Drewniana Osada. A dzisiaj pędzimy na mgliste trzęsawisko. No i muszę powiedzieć, że wczoraj moje życie uległo zmianie. W domu pojawiła się długo oczekiwana rzecz, troszkę wymarzona, gdyż ponieważ w końcu została zakupiona suszarka. W sensie taka suszarka jak pralka, żeby sobie wyprać pranie w pralce, a potem wrzucić je elegancko do suszarki. No ty gnoju. I wczoraj zostały wykonane najpierw suszenie testowe. Został wyprany dość grubaśny koc, który był całkiem ciężki po wypraniu. A po wysuszeniu w suszarce można było właściwie od razu z niego korzystać. Także całkiem pozytywnie, bo koc był naprawdę dość suchy, no prawie że... Ale w zasadzie był bardziej wilgotny od powietrza niż wilgotny od mokrości, także wszystko fajnie. Później było wykonane drugie pranie dresów. No i dresy już w ogóle były idealnie wyprane, a teraz w tym momencie pierze, znaczy pierze, przepraszam, już jest wyprana. W tym momencie suszy się pościel. Znowu mi coś pada rozłączyło. Ej, co jest? Proszę się połączyć. Dobra. Pad powrócił do gry. Lecimy dalej. No i teraz się suszy pościel, także zobaczymy, jak to wyjdzie, bo pościel wydaje się bardziej wymagającą rzeczą. Ojoj, one plują. Albo językiem atakują.
Ale w każdym razie teraz się pranie robi z dość dużą przyjemnością, bo nie trzeba chodzić i go suszyć, tylko się wyciąga z suszarki i można je schować od razu do szafy. W zasadzie niemal od razu wykorzystać. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. O, prawie spadłem. A jeszcze tylko nie sprawdziłem w przewodniku, czy w dzisiejszym etapie mam jakiś punkt umiejętności do zdobycia. Nie mamy. No dobrze. No jeszcze z ostatniego odcinka nie zdobyłem punktu umiejętności, ale to sobie zrobię w wolnej chwili, bo to nie jest wymagająca rzecz i na tyle ważna, aby umieścić ją na nagraniu. Zobaczmy, jakiego smoka tutaj mamy. Rosco.
Uważaj na atakujące żaby! Zabijają bez najmniejszych skrupułów.
Atakujące żaby?
A było to kiedyś takie fajne bagno.
No już nawet dało się zauważyć, że żaby są atakujące. A, tam jeszcze się chowają żaby, więc tam być może albo dojdziemy w łatwy sposób, albo będzie trzeba się kawałek przelecieć. Ale wygląda na to, jakby tam szło dojść bez problemu. No i dobrze, tu przeleciliśmy, pokonaliśmy przeciwników. Myślałem, przecież przeleciliśmy na tę wysepkę, jakby się nie patrzeć, więc wszystko dobrze. Ej, tam jeszcze dalej są jakieś rzeczy i trzeba gdzieś tam się dostać. O, to widać, że tu sporo rzeczy jeszcze jest do sprawdzenia. Spory kawałek do przejścia. Ciekawe tylko, jak się tam dostać na ten mostek. A może tam, gdzie ta wróżka ze znakiem jest. Proszę mnie nie atakować, kolego. Ej, przecież ja biegłem na ciebie.
Dobrze, tu mamy na razie wszystko pozabijane. Tu by się przydało jakiś kawałek życia zdobyć. Ja dolecę na tamtą wyspę? Wygląda, jakbym mógł tam dolecieć. Kurak uratowany. Tylko czy ja stąd potem wrócę? Ojoj! Tylko się nie spodziewałem, że mnie w powietrzu będą atakować. Wredne żabiska. O kurczę, i iskra straciłem, co mi się w ogóle nie podoba. Bo jak teraz oberwę, to stracę życie. O nie. Nie podoba mi się to, co tu widzę. Ale dobra. No i zginąłem. Szyby faktycznie są okropniaste. Ale mówi się trudno, szkoda tylko, że muszę znowu chwilę się pomęczyć z przeciwnikami. Ale tym razem wiemy, co nas czeka, więc powinno pójść łatwo. Dobra, jeszcze raz pójdziemy w tamtą stronę. Tym razem... Ej, kurczak. No złap kurczaka, kolego. Ej, dziabnął mnie. Niepotrzebnie przeczekałem tak długo. Dobra, jedna żaba oberwała, a te żaby są faktycznie, kurcze, przerąbane. I nie ma tu na nich jakiegoś fajnego sposobu. To jest najgorsze.
Dziękuję. Czuję się, jakbym tkwił tu od czasu, gdy byłem w twoim wieku.
O nie!
Och, pamiętam jak...
To ja lecę!
No i tu coś jeszcze mamy. Oby nie żaby. Bo ja więcej tych żab nie zniosę. A i stąd możemy się cofnąć. Powinniśmy dolecieć tam, tak mi się wydaje. I całkiem spory kawałek się cofnąć, a stąd już raczej nigdzie nie przejdziemy. Bo pod spodem... Mógłbym spróbować stąd wyskoczyć, ale raczej czeka nas tam rychła śmierć.
Jak głupie żabiska. No i znowu zginąłem, ale przynajmniej już jeden smok jest uratowany, więc mamy miejsce odrodzenia. I mniej przeciwników. Tylko czemu mi się teraz znowu pad rozłączył? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Dobra. No jak to prosto na ataku przeciwnika wylądowałem. Dobra, teraz sobie zapiszemy. Może będzie mniej przeciwników na kolejnym odrodzeniu. Niestety na te żaby trzeba skakać. Bo one atakują tylko w poziomie, a tutaj nurkującym skokiem jesteśmy w stanie je zabić. Ej, to była gorąca chwila. Dobra, teraz zobaczmy, czy możemy wrócić drogą, którą przyszliśmy. Coś chyba słyszałem. Ale może mi się tylko wydawało. Ale sprawdźmy. Nie, to tylko smoki, nie mamy jajek do uratowania, więc spoko. No to dalej... Ej, no jednak nie jestem w stanie tu się cofnąć, bo tam jest do góry, a tu nie dolecimy. Także mój błąd. Ja się cofnąłem, ale jak wiadomo, lepiej wszystko sobie sprawdzić i mieć święty spokój, żeby wiedzieć, na czym się stoi. No to lecimy na Szczecin. Dolecę, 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 doleciałem elegancko. Proszę mi się nie przycinać, gro. No, nieładnie. I teraz tak, tutaj mieliśmy smoka, to sobie wejdźmy w to miejsce i zapiszmy grę. Tam nie wiadomo, jak się możemy dostać. Więc póki co trzeba iść na dół, tam gdzie pokazuje nam wróżka. Ej, tu kolega się syn przeżył. Ty kuro mi tu nie ciesz się, że ci uratowałem. Tylko dawaj motyla. I tak mi jeszcze brakuje troszkę, żeby iskier był pełny zdrowia.
Ale ta wróżka ma strój ciekawy irokeza. No, wpadłem w wodę. Tu wszędzie są niemilce. Także trzeba uważać. Najpierw zrobimy tak i tak. I tak. Teraz się cofnijmy i pobiegnijmy na naszego koleżkę. Dobra, także tutaj już by było w tej jednej komnacie wszystko zebrane, a przynajmniej tak mi się wydaje. No i mamy drugiego smoka do uratowania. Tu po lewej sobie jakiś wodospadzik spada. Po prawej też. No dobrze, chodźmy do naszego kolegi. No nie, tam są z przodu żabiska.
Dziękuję za uwolnienie!
Się rozgadałeś, kolego? Ojoj. Tego się nie spodziewałem. Tam za kolegi wyskoczy nam dzik dzik. Dobra, jakoś udało nam się przetrwać tę konfrontację. O, dzik za mną biegnie. Ale na szczęście nie oberwałem. Czy trawa się jara? Jara się. Tutaj jeszcze mamy skrzynię, więc zabierzmy diamenciki. Dużo tych rzeczy jest tu poukrywanych. A, to jeszcze w ogóle jest cała droga w lewo. A nie, stąd przybiegliśmy, dobra? Tylko to tak dziwnie. Nie, skąd przybiegliśmy? Pogubiłem się. Ale stąd przybiegłem. Dobra, to od razu wejdę na zapis. Żeby w razie czego móc sobie tu spokojnie się odrodzić. Rozbierzmy resztę diamencików. Żeby tu wejść, to raczej... A, gra mi się przycięła. Muszę chyba wejść... No nie, bez jaj. Co to było? Nie będę tego komentował. Czemu Spyro mi się zawiesił w powietrzu? Chyba że nie idzie tam wskoczyć. Ale całe szczęście, że zapisałem grę w odpowiednim momencie. Ale pytanie, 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 czy te diamenciki nam zginęły? Nie.
Ha, dobra. Zrobiłem głupotę. Chciałem, że trzeba tam skoczyć, a tutaj <laughs> były schody. Ale tak to czasem w życiu bywa. Tylko diamentów dalej nie mam wszystkich zebranych, co mnie troszeczkę martwi.
Powiem ci, jak postępować z tymi stworzeniami. Wal gdzie się da, tratuj, depcz i zgniataj! <laughs>
<laughs> Nie lepiej tradycyjnie ogień lub szarża? Tak robią smoki.
No i dobrze, mamy wszystkie smoki. I mamy nie wszystko zdobyte, co mnie martwi. Gdyż ponieważ brakuje nam... Jak zwykle nie to, brakuje nam 50%, 100 diamentów. Ale skąd ja wezmę te 100 diamentów? W razie czego wykonam cięcie, a tymczasem rozpoczynamy poszukiwania. Chyba wiem, gdzie one zostały. Przynajmniej tak mi się wydaje. Trzeba się cofnąć do momentu. Ej, tylko ja stąd nie wlecę do góry. O. Ups, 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 ups. Skoro tu nie ma drogi powrotu do góry, to znaczy, że jest niefajnie. To bardzo niefajnie. No bo gdzie mogłoby się ukryć 100 diamentów? Ej, tam u góry coś jest. No i tam w miejscu, w którym nie byłem i które widzieliśmy wcześniej. Cholipka. Chyba, że to jest nasza mała pomoc i trzeba stąd podlecieć tu, a stąd podlecieć tu. I sobie wskoczyć teraz jak po schodkach. No proszę. Ta mała część Okej, spadłem. Mała część zagadki została rozwiązana.
No i teraz stąd powinienem dolecieć do tamtej platformy, co mnie troszkę nie przekonuje. Ale jednak na styk. W ogóle w tym etapie to już trzeba korzystać z maksymalnej wysokości podskoku, żeby w spokoju wszędzie dolecieć. No jeden... Dobra, dwóch dziodów mi się nie udało dorwać. Czy tu będzie cała pozostała brakująca ilość diamentów? Oby tak. No i pięknie, 500 na 500 diamentów, czyli poziom ukończony w 100%. A my musimy dostać się tam, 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 tam daleko. Szczerze powiedziawszy, spróbowałbym przelecieć tutaj nad tą wodą, ale wolę nie ryzykować i sobie zejść kulturalnie po platforma po platformie. No właśnie, bo stąd doleciałem tam, a stąd mogę dolecieć tu. Jeszcze raz zerknijmy do przewodnika. Tak, mamy 100%. Także możemy wrócić do domu. No i mamy już łącznie 7000 diamentów zebranych i teraz nie pamiętam, czy było ich łącznie 12 czy 14 tysięcy. Ale w każdym razie już mamy dość dużą ilość zebraną. No i to byłby koniec odcinka. Wielkie dzięki, że ze mną byliście i przede wszystkim miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Trzymajcie się ciepło, cześć!